Cześć, zapraszam Ciebie do studiowania na Wyższej Szkole Administracji i Biznesu na specjalności Social Media. Kierunek ten daje nam szerokie perspektywy w dziale marketingu i reklamy. Po skończeniu tej specjalności Twoje perspektywy zawodowe stają się o wiele szersze. Będziesz mógł pracować między innymi w agencjach reklamowych, agencjach marketingowych, w dziale P R, w mediach, telewizji, gazecie i wiele, wiele innych. Świat się zmienia, a razem z nim my, dlatego kluczowe jest pozyskiwanie nowych informacji na temat potrzeb i oczekiwań klientów. Na naszej uczelni nauczysz się, jak poprawnie zaprezentować markę, produkt oraz jak wyróżnić się na tle innych przedsiębiorców. Wybierając naszą uczelnię, zdobędziesz praktyczną oraz teoretyczną wiedzę z zakresu nowoczesnych technik marketingowych. Specjalność ta jest skierowana głównie do osób, które w przyszłości chciałyby związać swoją karierę zawodową z takimi działami jak reklama, marketing czy dział P R. Nasi absolwenci w późniejszych latach mogą pełnić takie funkcje jak doradca czy specjalista w sferze zarządzania. Z naszej uczelni wyniesiesz o wiele, wiele więcej, ponieważ organizujemy praktyki w takich firmach jak Amazon czy Bayer. Z takich firm wyniesiesz o wiele teoretycznej i praktycznej wiedzy, którą możesz spożytkować w dalszym życiu zawodowym.